Cześć wszystkim i witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem przygotowałem dla Was coś specjalnego, bo chciałbym pokazać Wam, jak skonstruować bardzo wydajną farmę witherowych szkieletów bez użycia jakichś skomplikowanych redstone'owych systemów. Farma produkuje łącznie ponad 56 tysięcy itemów na godzinę, w tym 33 tysiące kości, 20 tysięcy węgla, co jest bardzo przydatne, bo nie będziecie musieli już się martwić o paliwo dla waszych piecy. No i oczywiście <laughs> to, na co wszyscy czekali, ponad 750 czaszek na godzinę. Tutaj widzimy, no jest to 760, czasami jak wam się lepiej trafi, to 780 albo 70. No i jeszcze nie zapominajmy o kamiennych mieczach, dostajemy ich 1500 na godzinę. Nie wiem, czy one są do czegokolwiek przydatne. Zasada działania farmy jest prosta. Witherowe szkielety po prostu bardzo nie lubią piglinów, no i kiedy tylko je widzą, to chcą je zaatakować. I wydaje im się, że przez te ściany tutaj nie przejdą, więc próbują przejść po tych blokach szkła. Spadają sobie tutaj do lawy, gdzie kasowany ich jest cały pęd. No i na samym końcu <laughs> oczywiście są zabijane przez naszego gracza, który może być AFK używając autoklikera, ale jeśli uważacie, że to jest cheatowanie, to możecie po prostu tam stać i machać sobie tym mieczem. Oczywiście miecz ma looting, żeby zwiększyć ilość przedmiotów, które dostajemy. Teraz czas pogadać trochę o technicznych aspektach farmy, więc jeśli nie chcecie o tym słuchać, to możecie sobie skoczyć do tego momentu, który wyświetla Wam się teraz na ekranie. Ale zachęcam zostać, bo powiem trochę, dlaczego ta farma jest taka efektywna. Dobra, to chyba warto zacząć od psów, o których jeszcze nic nie powiedziałem. O, jak widzicie tutaj właśnie <laughs> zostało zademonstrowane, co te psy robią. Psy będą po prostu odstraszać witherowe szkielety z tych miejsc, gdzie jeszcze by nie mogły dostrzec piglina. A gdyby sobie tak stały tutaj w tych kątach, to po prostu rejty farmy nie byłyby tak dobre, jak są teraz. Oczywiście tych psów nie musicie tu dawać, a wtedy musicie się liczyć z tym, że farma będzie wolniejsza po prostu. Tak samo nie musicie tutaj dawać tych czerwonych obwódek. To są netherowe cegły, na których jest położony dywan. Ale właściwie jeśli będziecie budować tą farmę u siebie, to możecie tutaj dać przyciski, możecie dać tu cokolwiek. I funkcja tej tutaj obwódki przy każdej z platform jest taka, że umożliwia dodatkowe próby spawnowania, które wydarzyłyby się poza naszą farmą, Zawędrować jakby w stronę farmy. Czyli powiedzmy, że jakiś szkielet witherowy chciałby się zespawnować tutaj, to jest pewna szansa, że ta próba zespawnowania po prostu się nie powiedzie i przejdzie sobie tutaj. I wtedy ta próba spawnowania się już powiedzie wewnątrz naszej farmy, no i będziemy dostawać przez to dodatkowe rzeczy. Gdybyście nie robili tej obwódki, to rejty farmy byłyby naprawdę znacznie obniżone, bo to może się wydawać takie dość śmieszne, ale to naprawdę pomaga zwiększyć rejty. No i jeszcze warto by wspomnieć trochę o tym, dlaczego te witherowe szkielety tak chętnie po prostu sobie spadają, bo zazwyczaj pathfindowanie mobów jest tak zrobione, żeby one nie spadały z własnej woli. Ale tutaj zastosowałem taki trik. Jak widzicie, to jest dywan, który jest uczepiony nici. Moby nie rozpoznają w tym dywanie bloku, po którym można chodzić, bo traktują trochę dywany jak powietrze. Jak widzicie, im się wydaje, że ta trasa tutaj od platformy naszej z trawy do piglina jest zupełnie w porządku i mogą sobie tu przejść. Problem w tym, <laughs> że dywany z nimi kolidują, no i dlatego one sobie tak spadają. Pewnie już słyszeliście o tym triku tutaj z trapdorami. Moby po prostu uznają je jako pełen blok, więc po prostu sobie przez nie przechodzą i spadają. <laughs> Ze szczegółów trochę mniej ważnych, tutaj mamy przy piglinie taką jakby wypustkę ze ścianą. I ona jest tutaj zrobiona dlatego, że jeśli witherowy szkielet stanąłby sobie w tym miejscu, to on miałby szansę po prostu tak sobie tu zostać i przez jakiś czas po prostu tu stać i nic nie robić, co by spowalniało naszą farmę. Dlatego stwierdziłem, że warto poświęcić to miejsce spawnowania, żeby po prostu umożliwić szkieletom szybsze pathfindowanie do piglina. Jeszcze zapomniałem wspomnieć tutaj o tych ścianach. One są właściwie tylko po to, żeby witherowe szkielety lepiej widziały psa. Bo jak to testowałem i jakiś witherowy szkielet stanął sobie tutaj, a to były bloki szkła, to ten pies go po prostu nie straszył. No a chcemy, żeby był jak najbardziej efektywny, więc po prostu dajmy tu ściany, wtedy witherowe szkielety po prostu w większej ilości przypadków będą tego psa widzieć, no i będą po prostu sobie zmierzać tutaj do centrum farmy. Jeszcze warto by wspomnieć o takich przypadkach, jak tutaj właśnie mamy. Czasami te witherowe szkielety po prostu zostaną odstraszone przez psa i staną sobie tutaj w pobliżu środka i przez jakiś czas nie będą szły do tego piglina. Jak widzicie, ten już stwierdził, że chce go zaatakować, a czasami one mogą po prostu tutaj tak sobie chwilę postać i tym nie musicie się przejmować. One po prostu, jeśli nie zdążą na czas dojść do środka farmy, to się zdespawnują. To się też wydarzy na tyle rzadko, że możemy to zupełnie olać.
Jeśli chodzi o przygotowanie terenu do tej farmy, to wymaga ona, no powiedziałbym, dość sporo przygotowań. To jest raczej farma endgame'owa, bo wymaga trochę przygotowania terenu. Jak widzicie, mobcap jest teraz dość zapełniony i on tak zazwyczaj się waha w okolicach od 50, czasami do 60, spada do 40 raz na jakiś czas, albo poniżej. Ale całe szczęście nie wymaga aż tak dużego przygotowania. Jak sobie tutaj polatamy <laughs> na dachu Netheru, to tutaj widzicie, że po prostu komendami sobie trochę pospawnproofowałem, ale tutaj nie zrobiłem idealnej roboty, tutaj się spawnują jakieś moby raz na jakiś czas. O, tutaj się spawnował mob, więc widać tutaj, że nie musicie być idealni. O, tu jakiś piglin był, tu też jakieś zombie pigliny. <laughs> Tutaj troszkę mobów się zespawnowało, ale większość z nich po prostu nie wpływa na rate'y farmy, bo w tej farmie jednak pozostajemy poniżej mobcapa. Jak widzicie, mobcap 70 zostanie osiągnięty tylko raz na jakiś czas. Bardzo ważną rzeczą jest to, gdzie wybudowana jest ta farma, bo ona nie jest po prostu sobie w jakimś losowym miejscu wewnątrz fortecy. Ona jest wybudowana na podwójnym skrzyżowaniu. I to jest o tyle ważne, że na podwójnym skrzyżowaniu możemy dostać naprawdę dużo witherowych szkieletów. No i one się spawnują na skrzyżowaniach znacznie częściej niż w innych częściach fortecy. Takim ironicznym elementem tej farmy jest ta witherowa czaszka tutaj. Ona jest właściwie używana po to, żeby gracz stał w dobrej odległości od witherowych szkieletów, żeby one go nie atakowały. No dobra, to tyle z kwestii technicznych. Teraz czas zobaczyć, jak zbudować tą farmę. Więc będziecie musieli znaleźć fortecę, która ma dwa skrzyżowania koło siebie. I to wygląda jakoś tak. I pierwsza rzecz, którą zrobicie, to zaznaczycie ich środek. Teraz będziecie musieli pójść 9 bloków w każdą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9. I zaznaczyć to kolejnym klockiem. Jak już to zrobicie, to to powinno wyglądać jakoś tak. No i zobaczycie, że tutaj te skrzyżowania się ze sobą łączą. Teraz czas będzie usunąć te tutaj barierki, bo one będą nam tylko przeszkadzały. No i wystarczy je usunąć do tego momentu, gdzie macie postawione te wasze wskaźnikowe klocki. No i jak to już zrobicie, to teraz możecie wykonać taki <laughs> krok pomocniczy. Możecie sobie wymierzyć, gdzie tutaj te krańce będą się łączyć, żeby wiedzieć, jak duże jest to wasze skrzyżowanie. I to możecie zrobić z dwóch stron. I to, jaki wam kształt z tego powstaje, to będzie właśnie wasza platforma do spawnowania mobów.
Jak widzicie, tutaj to będzie wyglądało jakoś tak, tak, tak i tak. I jak dobrze to zrobiliście, to wymiary tego powinny być 38 na 19. I teraz całą tą przestrzeń tutaj, na poziomie tych bloków znacznikowych, będziecie musieli wypełnić jakimś blokiem, na którym można postawić witherowe róże. I teraz jak zrobicie to, to warto teraz na wszystkich tutaj blokach postawić przyciski, bo inaczej moby będą was po prostu wkurzać. Jak już zrobicie taką jedną platformę, to teraz czas zrobić dwie pozostałe. I zrobicie jedną z nich trzy bloki powyżej, czyli tutaj będzie się zaczynała wasza druga platforma i ona będzie miała takie same wymiary jak ta wasza pierwsza, nic się tutaj nie zmienia. A druga platforma będzie trzy bloki pod tą początkową platformą. Jak już to zrobicie, powinno wyglądać jakoś tak. Więc teraz czas zrobić barierki. I barierki będziemy robić dwa bloki powyżej tej platformy, żeby witherowe szkielety po prostu nie uciekły stąd. No i nie musi to być szkło, ale najlepiej, żeby to był jakiś blok, na którym moby się nie mogą spawnować, bo wtedy nie będziecie musieli tutaj też dawać przycisków. I kolejnym krokiem będzie zbudowanie pasków o grubości 5 naokoło tej platformy i postawienie na ich przycisków. O co mi tutaj chodzi, już tłumaczę. Będziecie musieli zbudować 5 bloków od platformy z netherowych cegieł. Taki pasek, który będzie szedł naokoło całej platformy. Tutaj jeśli spotkacie jakieś struktury, to będziecie musieli je usunąć. No i tak ten pasek trzeba pociągnąć wokół każdej platformy. Ma być gruby na 5 bloków z każdej strony. I będziecie musieli też na nim dać przyciski, albo tak jak pokazywałem w filmie, dywany. Jak już to zrobicie, to powinno wyglądać tak. Od każdej platformy powinien być taki pasek o grubości 5. No i wszędzie postawione przyciski, albo jakieś coś innego, co blokuje spawnowanie się mobów. No i właściwie większość pracy jest teraz wykonana. Teraz zajmijmy się miejscem, do którego będą zmierzać nasze witherowe szkielety. Więc będziecie musieli od tego miejsca odliczyć 19 bloków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 19. Tutaj jest. Teraz od tego miejsca wyliczyć 8 bloków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Teraz jak staniecie bezpośrednio pod tym końcowym blokiem, to te dwa bloki to jest pierwszy spadek dla waszych witherowych szkieletów, a te dwa bloki to kolejny.
Od razu możecie tutaj zamienić te bloki na szkło. Tych bloków szkła będzie łącznie w tej linii 6. I na końcu dajecie trapdory. Na tych trapdorach będą stały pigliny. Teraz czas postawić nici, więc stawiamy dwie na sobie, niszczymy tą dolną. I teraz wystarczy postawić po prostu nici nad każdym z bloków szkła, właśnie w ten sposób. I teraz na tych niciach będziecie musieli postawić dywany. Uwaga, żeby nie spaść do tej dziury, którą wykopaliście. I teraz możecie dać w tych dziurach trapdory i je otworzyć. Trzeba zniszczyć tutaj parę przycisków i w ten sposób postawić ścianę. Tutaj dajemy jeszcze dodatkową ścianę jako taki wypustek. No i w ten sposób to powinno wyglądać. I tak samo robicie też dla drugiej strony. Więc teraz wygląda to jakoś tak. I teraz na każdym z tych murków dajecie trapdoor. Robimy to po to, żeby żaden witherowy szkielet się nie zakleszczył. I dla tej platformy miejsce, gdzie będą się zbierały witherowe szkielety, jest skończone. Więc teraz czas przejść na niższą. No i tutaj tak samo jak na platformie górnej, najpierw zaznaczymy sobie te dziury, do których będą wpadać witherowe szkielety. One będą bezpośrednio pod tymi dziurami na platformie u góry. I jak teraz to już zrobiliście, to czas wykopać szyb, do którego będą spadać witherowe szkielety. Więc będziecie po prostu kopać sobie od tego miejsca tutaj szyb 3 na 2 i ten szyb będziecie musieli wykopać od waszej platformy całą drogę aż do poziomu lawy. I równo z poziomem lawy będziecie mogli zakończyć. Dobra, szyb wykopany. Teraz na samym dole szybu rozbijecie jeszcze dodatkową warstwę. I tutaj będziecie musieli dać wasze 6 hopperów. Tylko od razu ostrzegam, jeśli byście to po prostu podłączyli do skrzyni, to skrzyni nie wyrobią. Będziecie musieli podłączyć to do porządnego systemu sortującego, ale jest naprawdę pełno poradników, jak takie zrobić. Tutaj jeszcze ostrzegam, że 6 hopperów nie daje sobie rady z tą ilością itemów, jakie farma produkuje, więc będziecie musieli pewnie użyć 7. Po prostu podłączyć te hoppery do hopper minecartów, a hopper minecarty niech siedzą na większej liczbie hopperów. No i tam możecie pewnie przesłać wasze itemy do normalnego świata, gdzie je posortujecie. Myślę, że to jest najłatwiejszy sposób, żeby to zrobić, ale tutaj nie będę tego pokazywał, bo film by trwał 40 minut. I na tych hopperach będziecie musieli dać trapdory, bo inaczej witherowe szkielety po prostu od upadku umrą. I teraz czas wspiąć się z powrotem na poziom 56 i tutaj trzeba dać taki prostokąt z fence gate'ów.
Teraz wszystkie fence gate'y możecie otworzyć. No i jeden blok nad nimi, czyli tak nie bezpośrednio, tylko jeden blok wyżej, dajemy 6 źródeł lawy. Polecam mieć ze sobą jakiś fire resistance, żeby lawa was nie zabiła. Teraz znowu wracamy na dół i tutaj trzeba wykopać sobie troszkę miejsca na pomieszczenie do zabijania witherowych szkieletów. Gracz będzie stał w tym miejscu i będzie celował jakoś tu, więc po naszych bokach dajemy sobie płytki. No i nad nami dajemy trapdoor. Tutaj oczywiście warto sobie też oczyścić trochę miejsca, żeby móc sobie jakieś rzeczy zrobić. Tutaj możecie dać też swój portal do Netheru i takie sprawy. Ogólnie to, co tutaj zrobicie, zależy już od Was. I ważna sprawa, tutaj też warto dać hoppery, bo jak będziecie mieli pełny ekwipunek, to te hoppery będą podnosić jakieś takie itemy, które na przykład spadną jakoś tutaj, się prześlizgną, albo właściwie bezpośrednio koło Was. I tutaj przy tym środkowym hopperze ustawiamy czaszkę witherowego szkieleta. Nie musicie tego zrobić od razu, możecie to zrobić później, jak tych czaszek już będziecie trochę mieli. I tak jak już wcześniej wspomniałem, te hoppery będziecie musieli podłączyć do systemu magazynowania itemów. Ja tutaj, żeby to zilustrować, dałem bloki złota, ale wy byście podpięli to do systemu magazynowania itemów. No dobra, dolna część jest już teraz zrobiona, więc czas się udać z powrotem na górę, bo teraz przygotujemy miejsce dla psów. A zrobimy to w następujący sposób. Dla każdego rogu wykopiemy tutaj po 3 bloki i wszystko tutaj zastąpimy ścianami, łącznie z tym blokiem w rogu. I to powtarzamy po prostu dla każdego rogu, dla każdej platformy. I teraz w każdym takim rogu dodajemy jeden klocek szkła i tutaj właśnie będą siedzieć wasze psy. Teraz czas sprowadzić do waszej farmy moby. Będziecie musieli sprowadzić łącznie 6 piglinów do tych tutaj miejsc. No i 12 psów, które możecie w minecartach ustawić tutaj w tych rogach. Ważne jest, żeby pigliny miały miecze i kiedy już takiego tutaj typa sobie sprowadzicie, no to będziecie musieli go też nazwać name tagiem. Albo jeśli nie stać was na name tagi, to możecie też im rzucić złotą część zbroi, to zadziała równie dobrze. I kiedy sprowadzicie wszystkie pigliny i wszystkie psy, wasza farma jest już właściwie gotowa. I teraz możecie zastąpić wszystkie przyciski, które są na blokach ziemi, witherowymi różami. Witherowe róże można w dość prosty sposób zdobyć, budując farmę witherowych róż. Dobry poradnik zrobił Rays Works, więc mogę w sumie go wam podlinkować, jakbyście chcieli. A, oczywiście, tutaj popełniłem błąd, bo ze swojej strony dałem te trapdory, więc trapdory, bardzo ważne jest to, żeby były od tej strony, więc to sorry, mój błąd.
No i teraz po tych poprawkach wasza farma powinna już teraz działać. Tyle, że na razie będzie bardzo wolna, bo wasza forteca jest nieprzygotowana, chyba że to już zrobiliście wcześniej. Jeszcze warto wspomnieć o tym, o co mi chodzi z przygotowaniem terenu. Chodzi mi po prostu o postawienie płytek na każdym bloku, na którym może się zespawnować mob, w promieniu 128 kratek od gracza. Po prostu, żeby ograniczyć ilość mobów, które się spawnują poza naszą farmą. Więc teraz jeszcze, żeby wam pokazać, jak działa farma bez żadnego przygotowania terenu, no to robię teraz test. No i na razie w tym counterze naszym <laughs> nie ma żadnych witherowych czaszek. Ilość itemów na godzinę jest raczej śmieszna. Dostajemy głównie kości i węgiel, a i tak używamy miecza z lootingiem. Więc naprawdę zalecane jest jakiekolwiek przygotowanie terenu, no bo inaczej to po prostu ta farma nie będzie dobrze działać. I to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę. Zachęcam też do subskrypcji. Ja się z Wami na razie żegnam. Cześć!